Witamy na kanale Promotheus Polska.
Frytownica na gorące powietrze Ambiano o mocy 1400 kosztuje 129 zł 99 groszy. Kamera inspekcyjna Ferrex jest dostępna w cenie 149 zł i 99 groszy. Narzędzia domowe Jazz Collection są dostępne w cenie 4 zł 99 groszy. Kombinezon plażowy Frote dziecięcy Lily i Dan kosztuje 24 zł 99 groszy. UP2 Fashion sukienka za 34,99. Kapelusz słomkowy damski, męski UP2 Fashion kosztuje 19 zł 99 groszy. Skarpety damskie, męskie kosztują 7 zł 99 groszy. Pościel bawełniana z wiskozą kosztuje 49 zł 99 groszy. Belawi metalowy stolik bistro kosztuje 89 zł i 99 groszy. Ambiano czajnik, toster kosztuje 69 zł 99 groszy. Szklane pojemniki na żywność Crofton są dostępne w cenie 24 zł i 99 groszy. Crofton tekstylia kuchenne letnie kosztują 17 zł 99 groszy. Dallmayr kawa rozpuszczalna Gold kosztuje 24 zł 99 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.